Cześć, mordeczko. Sprawdzę telefon. Tego nie potrzebuję. No gdzie on jest? Trzy nieodebrane. Vicky ma kilka ploteczek. Ale chyba zapomniała o plecaku. Brutus! Moje bilety. Muszę kończyć. To się jeszcze nadaje? Zły piesek. Cześć, Vicky, co tam? Chyba sama pójdę do kina. Twój bilet się nie nadaje. Po co brałam psa? Wybacz, Lana. Głowa do góry. Pójdziemy jako jedna osoba. Pora polubić szerokie spodnie. I za duże topy. Trzymaj się, Lana. Idziemy do kina. Jeden bilet wystarczy. Jeszcze trochę. Dla jednej osoby. Dla jednej. Dziękuję.
Zdychajcie, umarlaki! Tylko nie bierz... Serio? Trzeba było wczoraj naładować. Gdzie ja posiałem ładowarkę? Może tu leży. Nie tak szybko. Walka o ładowarkę rozpoczęta. Dawaj! Ja pierwszy zobaczyłem. Oj, robi się poważnie. Nie! Moja roślinka! Uuu, ale syf. Mama widziała? Mało brakowało. Lili, tego szukasz? Czemu ja mam to sprzątać? Zobacz, ile tego jest. Dobra, zmiotę w jedno miejsce. Ale nie dała mi zmiotki. I co ja mam z tym zrobić? Może te stare sprawdziany. Można je wykorzystać, prawda? Na początek zmoczcie krawędzie kartki. Tylko porządnie.
Teraz połóżcie na podłodze i przyklejcie palcem. Ziemia bez problemu wejdzie na kartkę. Do doniczki, ziemio. Wygląda, jakby nic się nie stało. Uff, było blisko. Znalazłam! Widzę, że nie potrzebowałeś jej. Dobrze, że nic nie widziała. Chodźmy, zanim się zorientuje.
Ach, jaki piękny dzień! Nic mnie nie zaskoczy. Co tam dziś zaplanowałam? Nakarmić kota. Zrobione. Kupić prezent urodzinowy. Hmm. Hej, wracaj! Znalezione, nie kradzione. Zaklepuję. No weź, znowu? Mam dość zakładania tego co dziesięć minut. W końcu złapię trochę słońca. Szkoda tylko, że tak wieje. Mój kapelusz! Dobra, muszę coś wykombinować, żeby się trzymał. Weź wsówkę i przepnij ją przez kapelusz tak, żeby złapała też włosy. Zrób to samo z drugiej strony. Upewnij się, że przypięłaś go do sporego kosmyka. Teraz nigdzie się już nie ruszysz. No, dajesz, wiaterku. A, Oliwia! Zniszczyłaś mi klapek. Co mam teraz zrobić? Rozerwał się. Hmm, może to trochę dziwne, ale mam pomysł. Weź zawleczkę z puszki i natnij w ten sposób. Przełóż pasek przez rozerwany otwór. Trochę głębiej niż wcześniej. Odwróć klapek i nasuń zawleczkę u podstawy paska. Widzisz? Mocno trzyma. Proszę. Pasuje idealnie. Czekaj, to moje picie.
W takie upały trzeba pamiętać o ochronie przed słońcem. Chcesz? Czyli pryskasz prosto na twarz, tak? Chyba trochę za dużo. Może spróbuj wsmarować? Fu. Krem z filtrem to podstawa, ale przesadziłaś, nie sądzisz?
Dobra, skończyłam. Dajesz słońce? Jak wyglądam? Bez urazy, ale jak pajac. Następnym razem użyj kompaktu. Wyciągnij gąbeczkę i wypełnij opakowanie balsamem. Po samiuśkie brzegi. Włóż aplikator i zamknij. Teraz krem z filtrem będziesz miała zawsze pod ręką. To chyba najlepszy trik pod słońcem. Dlaczego mi tego wcześniej nie pokazałaś? Popatrz tylko na mnie. Będziesz to wcierać do zachodu, Emily. Relaks w basenie o piętnastej w środę to coś, co uwielbiamy w lecie. O, Oliwia, tylko nie wylej. O nie, będzie fail. Wyluzuj, wiem jak rozwiązać ten problem. Wystarczy makaron z pianki. Zaraz wracam. Masz plastikowy pojemnik? Weź makaron i potnij go na kawałki o długości naczynia. Nie zapomnij zrobić nacięcia wzdłuż. Teraz wsuń je na pojemnik. Na koniec włóż do środka lód i ulubione napoje. Hej, Oliwia, zobacz! Pływający ponton orzeźwienia. Fajne, co? O, idealnie. Hmm, wymienię to na coś chłodniejszego z cytrynką. Zdrówko. Nie ma to jak niezdrowe przekąski i Netflix, prawda? Co jest? To będzie ciekawe. Zawodowa łyżwiarka. Nie pomożesz, Oliwia? Co to za bałagan? A to? Mieszkamy w chlewie? Słuchasz mnie w ogóle? Nie mów mi, jak mam żyć. Nie chce mi się sprzątać. Mi też nie. W sumie, co masz zamiar z tym zrobić? Weź dywanik łazienkowy, obróć go i wytnij kawałek w kształcie kapcia. Przyklej taśmę dwustronną.
A do niej klapka. To jest po prostu genialne. Czas posprzątać. Gotowa na zamiatanie? Zrobiłam też parę dla ciebie. Nie takie straszne, co? To jak sprzątanie i trening w jednym. No to jazda, dziewczyny. Teraz to się dopiero przyłożyłyście. Nieskazitelna czystość w mgnieniu oka. Fu, Amy, chyba nie chcesz tym nakładać podkładu. Czyściłaś to kiedyś? Uwaga, Sofia. Co do licha? Co? Ups, sorka. Hej, mam pomysł. Dodaj trochę mydła do szklanki z wodą, tak jak zrobiła to Amy. I włóż do mikrofali na około minutę. Teraz wyciągnij. I poczekaj, aż wystygnie. Wyciśnij nadmiar wody, w końcu to gąbka. Czyste przybory do makijażu to dłuższa żywotność i podstawa pielęgnacji skóry.